Super atmosfera, każdy daje z siebie wszystko i naprawdę dzień muzyczny, teatralny, każdy po prostu robi, co tylko może, żebyście się jak najlepiej bawili.
Zawsze mam ten fakt. O, zawsze mam ten fakt. Powiedziała dla mnie tak. Wszyscy to wiedzą, zawsze mam ten fakt.
Mamy dzień muzyczny i będzie mnóstwo koncertów na dwóch różnych scenach. Na każdą edycję przychodzi kilkaset albo nawet kilka tysięcy ludzi i cała szkoła się angażuje w jego organizację. Szczególnie Dzień Muzyczny jest bardzo popularny i to jest wizytówka naszej szkoły.
Chciałem przede wszystkim pokazać trochę flamenco, bo wiem, że to jest dość niszowy gatunek muzyczny.
Właściwie wszystkie zespoły, wszyscy artyści byli genialni. Trudno zdecydować, wszystko jest super.
Anyone, please send me anyone. Lord, is there anyone? I need someone.
Super atmosfera, pełno miłych, fantastycznych ludzi, z którymi można się poznać, pogadać. No i oczywiście plus, że impreza jest tak rozpowszechniona.
On another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love.
Bardzo fajnie było patrzeć, jak z dnia na dzień szkoła jest coraz bardziej kolorowa i atmosfera też jest bardzo fajna.
Uważam, że atmosfera jest super, ludzie są świetni, jest bardzo, bardzo fajnie.
And if you don't love me now, you will never love me again. I can say, you will never change.
Na scenie akustycznej wszyscy wczuwają się i mogą razem łączyć się i odczuwać emocje, które panują na scenie. Można powiedzieć to samo o scenie głównej, tylko że są to na pewno inne emocje, na pewno o wiele bardziej żywe.
We could turn back time to the good old days when the mama said I still sleep, but now. We could turn back time.
Przyjechaliśmy tutaj specjalnie z Krakowa. Jestem pod wrażeniem, że publiczne szkoły mogą mieć takie eventy.
Na twoich pięknych oczach, ale wewnątrz Okropnie zmokłem na deszczu moim płeć.
Bardzo mi się podobają koncerty, bo lubię ogólnie rocka, więc bardzo mi się podoba tutaj ten klimat festiwalu.
I wish I was.